Zrobimy teraz zanętę, tą, którą ja będę używał na tej zasiadce. Będzie to zanęta na bazie orzeszków KingSize, pomieszanych z konopią i oczywiście z kukurydzą, ale głównie, głównie na haku wylądują orzeszki. Zaraz Wam pokażę, jak, jak do tego dojdzie. Ja sobie do przygotowania takiego miksu, który mam akurat tutaj do łódki, taką porcję, używam takiego małego wiaderka, w którym sobie mieszam akurat to, co potrzebuję, oczywiście w tej ilości, którą potrzebuję. Na tej wodzie akurat nie, nie nęcę dużo, nęcę raczej punktowo, czyli to jest mniej więcej dwie trzy garście w sumie zanęty, które idą do łódki i to potem leci na zestaw. E, tak jak mówiłem, orzeszki. Wygląda to mniej więcej tak. Jest to, jest to taki, taka mieszanka ziaren. To są ziarna, e, orzeszki i trochę kukurydzy. E, z przewagą oczywiście konopi tutaj w tym momencie. I taka mniej więcej pół takiej łyżki wyląduje w wiaderku, tym moim właśnie bazowym. Coś takiego. Następnie do tej już przygotowanej wstępnie zanęty z ziaren dodaję, tak jak mówiłem, pokruszone kulki. Tym razem dodamy sobie nową kompozycję Genesisa, którą stworzył Marcin. Jest to Chucky, czyli słodki zapach. To są, to są mniej więcej te kulki, które tutaj widzicie. To jest nowość. Chcę, chcę je właśnie przetestować, sprawdzić, jak się będą te kulki tutaj na tej wodzie sprawdzać, czy ryby będą na nie fajnie reagować. Mam nadzieję, że tak. Zresztą to się okaże wkrótce już. I te kulki dzisiaj sobie pokruszę do tego mojego wiaderka.
Tutaj sobie zwykle robię tak, że zanim te kulki wrzucę, to najpierw je tnę na pół. Zapytacie pewno po co. Ono po to, żeby szybciej pracowały. Ta kulka po przekrojeniu, ona po prostu będzie szybciej w wodzie pracować, będzie szybciej mi te ryby ściągać. Jako że woda jest gorąca, czy gorąca, no jest, jest, jest ciepła woda, bo mamy od dwóch dni mamy naprawdę upały w Holandii, jest ponad trzydzieści stopni w dzień, w cieniu oczywiście, dlatego ta woda jest dosyć mocno nagrzana, więc te kulki powinny, znaczy te aromaty powinny się w wodzie szybko rozchodzić, a ja sprawię, żeby to się, się działo jeszcze szybciej, czyli po prostu je kroję na pół i w ten sposób jakby e, przy, e, przyspieszam ten, ten, ten proces e, pracy tych kulek. Dosłownie na takie wiaderko średnio wrzucam dwie, trzy garści, to jest, to jest, to jest wystarczająca ilość. Tak jak mówiłem, nęcę punktowo, nie chcę tutaj za bardzo szaleć z tą, z tą zanętą, tym bardziej, że tutaj w wodzie karpi jest naprawdę bardzo dużo i mają co jeść, dlatego mm, nie ma co ich tutaj specjalnie ekstra dokarmiać. I zaraz Wam pokażę, co robię dalej z tymi kulkami. Ok, kulki mam już pocięte. Jest tego niewielka ilość, tak jak mówiłem, to jest dwie, trzy garście, nie więcej. E, Tutaj akurat na tą wodę e, ja uważam, że więcej nie trzeba nęcić, ponieważ tak jak mówiłem, ryby mają tutaj dość pokarmu, więc nie ma tutaj co ich za bardzo przekarmiać. Punktowo na zestaw, tak żeby tą rybę ściągnąć w miarę szybko do łowiska. Do tego sobie jeszcze dodaję troszkę peletu. To jest pelet kryla, również Genesisa. Piękny zapach, naprawdę, polecam. Niewielka ilość, dosłownie garstka peletu, która wystarczy do tego, do tego naszego zestawu. I to jeszcze wzmacniam dodatkowo zalewami. Dlaczego zalewy? Dlatego, że przy tak ciepłej wodzie, przy takiej, przy takiej temperaturze one bardzo dobrze pracują pod wodą na naszym zestawie. Dlatego, że im cieplejsza woda, tym te zalewy się szybciej, szybciej rozchodzą, szybciej pracują. Na zimnej wodzie nie jest to zbyt dobry pomysł, natomiast na ciepłej wodzie jak najbardziej. Dodamy sobie dzisiaj do tego dwie zalewy. To będzie słodka zalewa, czyli Sweet Rainbow Genesisa, którą bardzo często używam właśnie do, do takich mieszanek słodkich. Naprawdę bardzo często mi się to już sprawdziło. Wlejemy sobie troszkę tego Genesisa Sweet Rainbow, słodka zalewa, zresztą bardzo dobrze znana wędkarzom, którzy łowią na, akurat na te, na te przynęty. A do, dodatkowo dodamy słodkiej melasy. To jest zalewa głównie stosowana do federa, ale akurat mi się ona już kilka razy sprawdziła na wodzie, więc też ją użyję, żeby bardziej jeszcze dopalić ten nasz miks do zanęty. O, tyle wystarczy. Teraz ją wymieszam. Cały ten Wygląda to dość dziwnie, <laughs> muszę przyznać. Jaki ma bardzo ciemny brązowy kolor. Nie będę mówił, jak to wygląda, no ale na pewno e, e, pachnie rewelacyjnie. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze na kamerze, ale postaram się to pokazać. W każdym razie jest to e, bardzo fajnie wszystko pomieszane. Orzechy, pokrojone kulki czaki, do tego trochę peletu, konopia, niewielka, naprawdę bardzo niewielka ilość kukurydzy. To wszystko razem wymieszane i to teraz wszystko wyląduje w łódce zestawem. Jak zestaw? Jaki zestaw? Jak to wygląda? Już pokazuję. Będzie to najprostszy zestaw, czyli węzeł bez węzła. Będzie zwykły, prosty haczyk. Akurat ja tutaj mam haczyk szóstkę, bo na ten będę łowił. To jest coś takiego. Czyli zwykły, zwykły haczyk szóstka, z węzeł bez węzła, bez żadnych cudów. Do tego długi włos, akurat ja używam długich włosów. I ciężarek tutaj na przyponie, żeby akurat sobie ustalić jakby w którym miejscu, znaczy jak, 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 jak wysoko ma ta przynęta sobie wisieć nad wodą. E, zaraz powiem, dlaczego ma ona wisieć, e, ale to jak zrobię Wam ten zestaw, to Wam go zaraz pokażę, jak to wygląda. Na włos, tak jak mówiłem, będę zakładał orzeszki, ale orzeszki niezbyt dobrze pływają. One oczywiście są poniekąd neutralne, jakoś tam się nad tą wodą lekko unoszą, ale żeby to wzmocnić, ten efekt podnoszenia, założę sobie zwykłą piankę. To jest pianka, która, która bardzo ładnie mi to powinna podnieść te, te orzechy. Coś a la pop-up, tylko że, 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 że po prostu jest to, jest to pianka, która zamiast pop-upa mi po prostu podniesie te orzechy trochę na dno. Dlaczego? Na tej akurat wodzie dno jest bardzo muliste. Tu jest mułu, no powiedzmy kilka, nawet do tam kilkunastu centymetrów, więc gdybym tego nie, nie użył, czyli bym miał kulki tonące, no ta ryba miałaby dużo trudniej tą przynętę znaleźć na dnie, natomiast ja sprawię, że ona będzie bardzo dobrze widoczna, będzie się bardzo fajnie prezentować. Czyli mając już piankę na igle, wybieram sobie dwa orzeszki, jakieś takie w miarę duże. Jeden. Normalnie go przebijam, one po, po ugotowaniu są dosyć miękkie, więc można je bardzo łatwo przebić. Drugi orzeszek. Dwa, mam nadzieję, wystarczą. Coś takiego. To są dwa orzeszki na igle razem z, z pianką. I teraz to wszystko zakładam sobie na włos. Do tego stoperek.
I wygląda to mniej więcej w ten sposób. No, wam to pokażę. Taki zestaw wyląduje zaraz w wodzie. Mały hak szóstka, ciężarek, żeby to mi się nie za wysoko unosiło. Pianka z przodu, żeby to ładnie podnieść, dwa orzeszki na włosie i to w zupełności wystarczy. Teraz to wyląduje zaraz w wodzie, zaraz to wywiozę łódką. No i zobaczymy, czy karpie będą tym zainteresowane. Podejdziemy teraz do Marcina. Pierwsza wywózka, zestaw już prawie gotowy do wywozu. Marcin będzie łowił, tak jak mówił wcześniej, na...
Brazylia ananas, a na drugą wędkę zakładam Sweet Rainbow też podwieszony ananasem.
czyli na słodko się dzisiaj.
Tak, dzisiaj na słodko, ciepło, wiadomo.
Bardzo fajny zestawik, właśnie Brazila z ananasem. Zobaczymy, czy przyniesie efekty. Za chwilkę będzie pierwsza wywózka. Miejsce już wytypowane. Zobaczymy, czy tam się rybki pojawią. Mamy nadzieję, że tak. Wtedy Wam pokażemy, co nam się udało na te kulki wyhaczyć. No, mamy pierwszą rybkę. Ładnie pociągnął. To jest ten spod, spod krzaka, czy?
Tak, słodko.
Czyli pewna miejscówka okazała się wreszcie skuteczną miejscówką.
Wreszcie.
Bardzo ładnie pociągnął. Piękne było branie. I teraz tylko zobaczymy, co jest na końcu.
Jeszcze tam trochę widać zielska jeszcze zostało tam.
A to wszystko spadnie, jak będziesz ten zwijał. A bardzo ładnie poszedł, bardzo ładnie. Takie naprawdę
Typowe branie.
książkowe branie. Zaraz zobaczymy, co to, co tam jest na końcu. No właśnie branie nastąpiło spod tego miejsca. Spod sławetnego krzaka.
Dość dziwna godzina, bo osiemnasta.
No to już taka godzina, już tak pomału się coś powinno zacząć dziać w końcu.
No, jeszcze trochę tam po drugiej stronie jest. Tylko że tutaj przez to.
I na co było branie?
Brazila z ananasem. No.
Czyli Kill Punch Brasil i ananasik, czyli taki śmierdziel przełamany słodkim. Z Genesisa oczywiście. Na razie, na razie pierwsza rybka.
Wreszcie trafiona.
Czekamy na, na kolejne, ale pierwszy kontakt z rybą jest, to jest najważniejsze. Spróbujemy podejść z podbieraczkiem. Jest rybka. Ładnie. Musiałbyś podejść sobie bliżej, wędkę wyżej i jeszcze go pompuj trochę. Jest. Siedzi. Szczęśliwy łowca.
<laughs> Szczęśliwy wreszcie. <coughs>
Wreszcie jakaś porządna ryba.
Ta. Śledź, ale jest.
Dobrze.
Wydaje mi się, że on ma więcej niż dziesięć kilo.
No, mamy pierwszego ładnego karpika. To jest oczywiście lustrzeń, czyli raczej rzadkość na tych wodach, bo tu jest więcej dzikusów, no ale udało się ładnego lustrzenia wyhaczyć. Zaraz sobie go dokładnie obejrzymy. No naprawdę ładny, ładny. Kilka słów, że tak powiem, szczęśliwego łowcy komentarza.
Dobra kulka.
Dobra kulka. No tak. One byle czego nie jedzą, to jest to.
Wreszcie wyczekany.
Byle czego nie jedzą te karpie. No to super, to zrobimy jeszcze parę fo fotek i, i będziemy puszczać do wody tego wielkoluda. No, teraz możemy rybkę wypuścić. Około dziesięć kilo karpik, bardzo ładny, zdrowy lustrzeń. I grzecznie wraca do mamusi, do tatusia.
Pomału się tatuś.
Piękny widok.
No to pierwsza ryba zaliczona dzisiaj. No i mamy następnego karpika. Ten wziął w nocy. Żeśmy go troszkę przetrzymali, żeby go ładnie w dzień pokazać. Pełnołuski tym razem. Bardzo ładny karpik, silny. Nie jest wielki, ale silny, bardzo silny. O, mamy branie. Mamy branie akurat na żywo. Udało się nagrać. Bardzo pięknie. Kolejny karpik tej zasiadki. Bardzo ładnie pociągnął. Zobaczymy, co teraz woda pokaże. Czy to będzie coś większego, czy jakby standardowe karpie z tej wody, czyli gdzieś około dziesięć kilo.
Siedź, siedź.
Ale zaraz go wyciągniemy. To pokażemy, co, co się udało tym razem wyciągnąć. Jaka tam była kuleczka tym razem?
Też Brazyl, też ananas.
Czyli cały czas Brazil z ananasem rządzi. Czyli kuleczki Genesisa się sprawdzają. I zaraz Wam pokażemy, co to była za ryba. No i widzieliście przed chwilą branie na żywo. I to jest właśnie efekt tego brania na żywo, który nam się udało nagrać. Taki też pełnołuski, tylko ten już dużo większy.
Poranny Jurek.
Ten myślę, że gdzieś będzie miał w granicach dwanaście trzynaście kilo. Ten już jest ładny Maciek. Duży, piękny ogon, naprawdę ogromny. I ten jest też ładny, zdrowiutki, pełnołuski, ale widać, że już był kuty, bo pysk ma taki już dosyć mocno poharatany. Czyli już go ktoś kiedyś miał na macie, pewno nie raz. Ale piękny, piękny karpik, naprawdę rewelacja. I tutaj cały czas kulki Genesisa robią robotę. Jak się okazuje, karpie zagustowały w słodkościach. Przełamanych oczywiście troszkę, bo Brazil nie jest tak całkiem słodki, ale powiedzmy jest taką nutą słodkości. Do tego oczywiście popek ananasa i oto efekty. I tu jeszcze karp wcześniejszy, czyli ten złowiony w nocy. Czyli dwa karpie na macie za jednym razem, można powiedzieć.
Mocny Jurek.
To jest ten nocny karpik, który już troszeczkę widzę się zmęczył, także już tak nie szaleje. Już troszeczkę mu przeszły te zapędy. Zaraz będziemy je wypuszczać. Obydwa karpiki to też Dobra. Postaramy się pokazać bardzo ładnie.
Oto kolejny nocny Jarek.
No, tym razem, tym razem karpik też w nocy złowiony. A na tą, na tą mieszankę, którą Wam pokazałem wcześniej, to znaczy e, orzechy e, KingSize pomieszane z peletem i z pokruszonymi kulkami. Ten się przez noc wyleżał, to jest teraz silny. Spróbujemy go podnieść, może się uda. W każdym bądź razie e, ja akurat Marcin łapię na kulki Brazila e, z popkiem, natomiast ja łapię cały czas na orzechy. To jest akurat mój efekt, że tak powiem, orzechowego łapania. On jest bardzo żywotny. Zaraz spróbuję Wam go pokazać, chociaż on jest cały czas jeszcze bardzo, bardzo silny. No właśnie. Jeszcze bardzo silny. Ale spróbujemy. Coś takiego. Udało się w nocy wyholować. Bardzo ładny. Oczywiście karpik zaraz wraca do wody. Jeszcze tylko zrobimy parę zdjęć i będzie go można uwolnić. Naprawdę piękna ryba, zdrowa, niezwykle silna. Zresztą Holly był taki sam. Też bardzo ładnie walczył w wodzie. Przy, przy brzegu, już przy podbieraku. Trochę, trochę tam mi nawywijał, no ale udało się go wyjąć w nocy. No i taki właśnie efekt możecie zobaczyć. Także orzeszki KingSize działają bardzo dobrze. Szczególnie właśnie, szczególnie tutaj na tych wodach holenderskich, bo jesteśmy w Holandii, przypominam. Tutaj te, te orzechy się naprawdę bardzo fajnie sprawdzają.
No i to jest właśnie smakosz między innymi orzechów KingSize. Także można łowić też tanio. Te orzechy nie są drogie, więc w sumie <clears throat> nie trzeba dużo wydawać, żeby taką piękną rybkę złapać. Zaraz go wpuszczamy do wody. Czekam oczywiście na następny.
Mamy kolejnego do wypuszczenia.
Puszczamy teraz tego szaleńca mocnego, smakosza orzechów. Taki bardzo ładny, duży karpik, fajny. A szkoda go wypuszczać, no ale, ale taką mamy zasadę, że wypuszczamy wszystkie ryby, które złowimy. Nawet jak to jest mały leszczyk, też go wypuszczamy. I zaraz sobie wróci do swojego królestwa.
Ten wrócił bardzo szybko.
No, widać, nie był aż tak bardzo zmęczony. Dobra, my w takim razie mieszamy dalej zanętę, przynętę, wszystko co tam karpie tutaj lubią, a lubią naprawdę orzechy. No i czekamy na kolejny okaz. Kolejnego, że tak powiem, smakosza orzeszków. Tym razem o dziwo w dzień, bo w dzień tutaj raczej są marne efekty, zwykle w nocy i rano, ale jakoś tak widać, że tak powiem, chęć na orzechy przemogła porę i udało się złapać w dzień. Ładny odjazd był przed chwilką, ale nie udało się go nagrać niestety. No ale to nie szkodzi, przynajmniej mamy pewność, że przynęta działa. Jak się okazuje, w Holandii bardzo skuteczna. Zaraz zobaczymy, co jest na końcu żyłki. No i mamy kolejnego amatora orzeszków. Też gdzieś myślę, że około dziesięć kilo. Zaraz go zobaczymy dokładnie. O, proszę bardzo. Tak on wygląda. Zobaczmy. Proszę bardzo.
Zestaw. Bardzo ładnie zacięty. Orzeszki. No, spróbujemy go przedstawić do prezentacji. No, taki karpik nieduży, gdzieś myślę dziesięć, może troszkę więcej, ale, ale bardzo waleczny, silny. To się jeszcze trzeba było z nim namęczyć, żeby go wyciągnąć z wody, ale udało się. Zresztą widzieliście, jak, jak ładnie pociągnął, chociaż nie nagraliśmy całego brania, ale ładnie na, naprawdę pojechał. No i zaraz go wpuścimy do wody z powrotem i będziemy czekać na kolejne brania amatorów orzeszków KingSize. Bardzo piękny, zdrowy, taki ciemny, ciemny karpik. Tak on mniej więcej wygląda. I już go za chwilkę wpuszczamy i wywozimy kolejny zestaw. Kolejnego karpika. Zobaczymy, jak będzie sobie. Bardzo, bardzo mu się śpieszyło, bardzo mu się śpieszyło. Wymordowany. Mamy kolejne dwa karpiki. Tym razem e, okazało się, że zmiana taktyki pomogła, żeby te dwa karpiki jeszcze wyciągnąć. Już nie łowiłeś na Brazila, tylko zmieniłeś taktykę na, na jaką?
No nie, nie, nie. Orzeszki i to, co możecie zobaczyć w filmie. Ta sama zanęta, co Piotr mieszał w filmie. Także efekty bardzo dobre.
I takie właśnie dwa karpiki jeszcze udało się wyciągnąć. Tu jest jeden, tu jest, tu jest drugi, troszkę, troszkę większy. Teraz pokażemy tego drugiego. Ten jest troszkę większy, ale też bardzo ładnie w nocy pociągnął na orzeszki KingSize i z tą właśnie zanętą mieszaną orzechy, pokruszone kulki i melasa. To wszystko razem dało właśnie takie efekty. No to pora wpuszczać do wody, a my się też będziemy pomału zwijać. Czas do domu.